Redukcja nacisku być może nie jest pierwszą rzeczą, która kojarzy się z technologią snu, ale według naszych ekspertów i inżynierów jest to klucz do najlepszego snu. Punkty nacisku, w których materac działa na Twoje ciało, wywołują dyskomfort i konieczność zmiany pozycji. Takie przewracanie się z boku na bok obniża jakość snu. Dlatego opracowaliśmy przełomowy materiał termoelastyczny, zbudowany z otwartych komórek, które zawsze powracają do swojego pierwotnego kształtu. Materiał ten został po raz pierwszy użyty przez NASA w latach siedemdziesiątych, by wspierać i chronić astronautów podczas startu w kosmos. Nasi naukowcy udoskonalili go, żeby delikatnie dostosowywał się do Twojego ciała i równomiernie rozkładał ciężar. Tempur zapewnia podparcie oraz redukcję nacisku, sprawiając, że możesz poczuć się jak w stanie nieważkości. Oto jak wygląda rozkład nacisku dla materaców Tempur. Redukcja nacisku. Kontakt z materacem jest tak delikatny, że właściwie nie odczuwa się go pod sobą. Dzięki temu możesz cieszyć się spokojnym i relaksującym snem, bez przewracania się z boku na bok. Tempur. Poczuj się jak w stanie nieważkości.